Jak zastanawiałam się nad tematem konferencji Bez przemocy w rodzinie i w szkole, co to jest w ogóle za sytuacja, że mamy przemoc, bo mamy, tak, w rodzinie i w szkole. Dla mnie to już jest efekt końcowy, to co jest na końcu. Pomijając tę sferę, ten margines patologii, gdzie przemoc jest jakimś objawem funkcjonowania, powiedziałoby się wręcz normą, tak, funkcjonowania zarówno nas, rodziców dorosłych, czy też nauczycieli, to tak naprawdę przemoc jest dla mnie objawem po pierwsze albo braku pewnego treningu społecznego, którego nie przeszliśmy jako młodzież, jako dzieci i już jako dorośli nie potrafimy korzystać, więc nie umiemy sobie radzić inaczej, a przemoc jest skuteczna bardzo często. Więc z jednej strony brak treningu społecznego, a z drugiej strony myślę, że taka totalna bezsilność. Ta para to tak razem, czy tak osobno? Czy się kochają, czy nie? Czy jakiś kryzys, czy może miesiąc miodowy? Kto jest za tym, że dobrze, że dobra para? A kto za tym, że niedobra para? Nie ma chętnych, a reszta obojętnie, tak? Uwaga, rozwiązane zagadki. Tylko dobrze przekreślić. Bardzo lubię ten slajd. To ja dziękuję, mam nadzieję, że nie przedłużyłam, mam tylko tendencję.
Po długiej nieobecności w szkole, około 3 tygodni, przyszła, wróciła do szkoły na lekcję i na takie standardowe pytanie, Paulina, gdzie masz usprawiedliwienie? Odpowiedziała mi, no nie mogę w tej chwili powiedzieć, czy możemy porozmawiać. Jak my traktujemy te osoby, które doświadczają przemocy? Często traktujemy ich jak ofiary. One już mają dosyć traktowania ich jak ofiary. Tak? My mówimy ciągle, jakie ty masz straszne życie, jakie ty miałeś straszne życie, tak jak ja ci współczuję. Tym ludziom trzeba mówić, że dostali szansę.
Pozwolę sobie rozpocząć od takiej krótkiej historyjki, jak to dwaj mężczyźni kłócili się o ziemię. Syn chce iść na dyskotekę. Więc zwykle w takiej sytuacji rodzice albo mówią nie, nie pójdziesz, albo mówią dla świętego spokoju, no dobrze, idź, albo stawiają jakieś warunki. Dobrze, możesz iść, ale najczęściej te warunki dotyczą godziny powrotu. Natomiast w negocjacji takiej biblijnej, na wzór tej negocjacji Abrahama z Bogiem, zamiast zgadzać się zbyt łatwo, zamiast zakazywać, czy zamiast w ogóle unikać wchodzenia w dyskusję typu zapytaj matkę, czy ci pozwoli, możemy wykorzystać tę okazję, żeby wydobyć to, co dobre i szlachetne. I przypatrzmy się tej jej negocjacji. Jest bezpłodna. I woła do Boga: Boże, daj mi niepłodnej syna. Daj mi syna, a gdy mi go dasz, to ja go ci oddam. Czyli to, co robi Anna, to prosząc o coś, mówi, to i tak nie będzie moje. To także wskazówka dla każdego rodzica, dla każdego nauczyciela. Gdy nauczyciel negocjuje z uczniem cokolwiek, to po to, by wywalczyć coś dla ucznia, a nie dla siebie.